Umowa Unii Europejskiej z krajami Mercosur to kolejny po dyrektywie transportowej i Zielonym Ładzie modelowy wręcz przykład faworyzowania gospodarek starej Unii Europejskiej, w szczególności niemieckiej, i lekceważeniu interesów Polski. Dlaczego? Otóż umowa z krajami Mercosur zakłada utworzenie ogromnej strefy bezcłowego handlu. Kraje starej Unii, w szczególności Niemcy, mają nadzieję na zwiększenie eksportu do krajów Mercosur. Niemcy w szczególności swoich samochodów po zdjęciu taryf celnych, które w tej chwili sięgają trzydziestu pięciu procent. Ale myślenie niemieckie jest całkowicie błędne. Dlaczego? Bo jest to myślenie, którego początek obserwowaliśmy dziesięć piętnaście lat temu. A dziesięć piętnaście lat temu sytuacja na rynku motoryzacyjnym była zupełnie inna. W tej chwili to nie Niemcy są światowym liderem produkcji motoryzacyjnej, a Chiny. I Chiny sprzedają mnóstwo aut do Brazylii pomimo takich samych stawek celnych. Około połowa aut importowanych do Brazylii to są samochody chińskie, a w segmencie aut elektrycznych i hybrydowych chińskie modele stanowią dziewięćdziesiąt procent całego rynku. Poza tym duże firmy motoryzacyjne, takie jak B Y D czy Leapmotor, już otwierają fabryki w Chinach i z automatu będą w związku z tym zwolnione z ceł. Tak więc niemiecki pomysł na ożywienie sektora motoryzacyjnego jest skazany na porażkę. Ale ta porażka będzie kosztować. Będzie kosztować Polaków. Dlaczego? Dlatego, że umowa z krajami Mercosur zagraża całemu sektorowi rolnemu. W Polsce oczywiście. Nie tylko, również w innych krajach Unii Europejskiej, co potwierdzały liczne protesty rolników w całej Europie. Ale dlaczego Niemcy tak prą do tej umowy? Dlatego, że u nich sektor rolny odpowiada za zaledwie jeden procent P K B. W Polsce produkcja rolna to cztery procent P K B, a w połączeniu z przetwórstwem rolno-spożywczym rośnie ta kwota do około piętnastu procent P K B. W związku z czym, jeżeli otwieramy nasz rynek na bezcłowe produkty z Brazylii, gdzie dominują w produkcji ogromne agroholdingi, które posiadają około pięćdziesiąt procent areałów ziem uprawnych w Brazylii, to jakże im ma się przeciwstawić polski rolnik, który ma przeciętnie dwanaście hektarów? Nie ma na to najmniejszych szans.
Za cenę niemieckich mrzonek o wielkości przemysłu motoryzacyjnego zapłacimy naszym rolnictwem. To pokazuje, czym naprawdę jest Unia. Że nie jest to dbałość o dobro wszystkich obywateli Unii, tylko sposób na bezkrwawe załatwianie własnych biznesów i własnych potrzeb gospodarczych. I to rodzi dwa pytania. Po pierwsze, gdzie były polskie elity, które również brały udział w procesie negocjacji? Od dwa tysiące czwartego roku, kiedy staliśmy się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, następowały po sobie rządy Lewicy, Platformy, PiSu, PiSu i aktualnie Platformy. Gdzie były te rządy, żeby zadbać o polski interes, interes polskich rolników? Albo można to pytanie zadać inaczej. Czyje tak naprawdę interesy te polskie niby rządy realizowały? Bo na pewno nie był to interes Polski. I pytanie numer dwa. Czy dalsza nasza obecność w Unii Europejskiej, biorąc pod uwagę kierunek zmian, narastającą cenzurę, tak naprawdę degradację życia społeczeństw europejskich, destrukcję tradycyjnego modelu rodziny opartego na małżeństwie kobiety i mężczyzny, czy dalsza bytność Polski w tym tworze zwanym Unią Europejską, a przez niektórych eurokołchozem, ma uzasadnienie? Według mnie absolutnie nie. Bo nie warto kupczyć własną przyszłością, przyszłością własnego narodu i własną suwerennością w imię niemieckich interesów. A Państwo będziecie wybierać w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku ludzi, którzy będą Was reprezentować. Dlatego zachęcam do tego, abyście zawsze mieli w sercu Polskę i nie myśleli o tym, że jesteśmy Europejczykami, bo nie ma czegoś takiego jak Europejczyk.